Dobra, więc działamy. Słuchajcie, pierwsza sprawa. Nasz zespół naukowy, około 20 osób, badamy nieustannie zjawiska zachodzące w kulturze fizycznej i w działaniach, w których szkolimy. Są to badania z zakresu psychologii, pedagogiki, wysiłku fizycznego, no i przebiegu oczywiście wielowymiarowej gry i wpływów na szkolenie. Ale to zostawiam, bo osobny temat każdy z nich. Ciekawą rzeczą chciałem się podzielić, czyli motywacjami Polaków. Mamy 5 motywacji Polaków. Generalnie temat motywacji jest ogromny, ale to, co wiemy, 5 przestrzeni. Pierwsza, którą Polacy mają bardzo wysoko, to motywacja etyczna, czyli lepiej działamy w dobrowolności i lepiej działamy w braku przymusu i lepiej działamy w zbieżności myśli i lepiej działamy bez wstydu i strachu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego cała edukacja jest nastawiona na to, żebyśmy się bali, wstydzili w porównaniu, w ocenach i w innych cudach, zamiast się spełniać na rzecz dobra własnego, dobra innych i właśnie brak przymusu. Polacy mają bardzo dużą motywację etyczną. Druga motywacja Polaków to chęć uczenia się. My mamy tą dialektykę intelektualną, że cały czas chcemy poszukiwać więcej. Odechciewa nam się, jak nie ma dobrowolności, więc tutaj krótka piłka. W szkole nam się uczyć nie chce, poza szkołą zrobimy dużo, dużo więcej, kiedy jest to w zgodzie z nami. Generalnie chcemy się uczyć, bo talenty, które mają Polacy, to tworzenie. No i to tworzenie jest niesamowicie dobre, kiedy możemy się uczyć, to rozwijamy wszystko, dlatego znowu ściąganie w szkole powinno być dobre, bo kiedy dziecko ściąga od drugiego dziecka, następuje wymiana dóbr, drugie dziecko to rozwinie, to pierwsze usłyszy coś więcej, też przemyśli i tak dalej, więc znowu w szkole zabrania się ściągać, żeby się porównywać, zamiast się wspierać, pomagać, dzielić, to lepiej po 20 latach być spolaryzowani i niechętni dla siebie. Trzecia motywacja, której Polacy nie mają, to jest niesamowite, nie mają motywacji ideologicznych, czyli my nie damy się zabić za żadną ideologię typu nacjonalizm, typu komunizm, typu jakieś LGBT i tak dalej. Można nas programować, a my nie staniemy za bytem, instytucją czy myślą, ideą bardziej powinienem powiedzieć, której mamy zawierzyć. I to jest piękna sprawa, że nie wciśniecie nam kitu, nawet jakbyście bardzo chcieli, to my czujemy wewnętrzny opór do tego i oczywiście tutaj znowu jest kształtowanie dzieci po to, żeby faktycznie w jakimś stopniu ulegać. Ale fajnie, że tego nie mamy i dlatego my jesteśmy narodem bardzo tolerancyjnym, szanującym innych i warto o tym głośno mówić. Czwarta motywacja.
Czwarta motywacja, którą mamy bardzo, bardzo silną, to motywacja witalna. Witalna to jest dbanie o wychowanie dzieci, dbanie o osoby starsze, dbanie o swoje zdrowie. No zobaczcie, my na ziołolecznictwie czy medycynie naturalnej znamy się, lubimy o tym słuchać, bardzo dużo ludzi o tym dużo rzeczy wie. Oczywiście duchowość też w to wchodzi, bo higiena ducha też tu jest ważna, więc nie robimy tak jak na zachodzie, że tam tylko jestem chory, tableteczka może mi pomóc i tak dalej, tylko my po tableteczkę sięgamy już w sytuacji trudnej. Za każdym razem znamy, szukamy sposobu, żeby być zdrowy inaczej. I dlatego też ten wpływ na wychowanie dzieci jest istotny. Nam, Polakom, na tym zależy i dlatego dostaliśmy znowu narzędzia wpływu sterowania narodem, czyli szkołę, do tego, żeby dostać złe narzędzia. No bo skoro Polacy chcą, to trzeba ich ogłupić, trzeba im dać narzędzia, które po prostu nie działają. Nauczyciele, trenerzy pełni pasji, którzy często poświęcają swój czas wolny, swoją energię, moc swobodną, swoją rodzinę i tak dalej na rzecz pomagania innym. Świadczy o nich to bardzo dobrze, ale dostaliśmy złe narzędzia, w którym mamy posługiwać się i tak dalej. I tych przekonań błędnych, których korzystamy, jest bardzo dużo, czyli używamy nieskutecznych form wpływu. I piąta motywacja to jest motywacja etyczna chyba, moment, moment, ekonomiczna. Polacy sobie dobrze radzą ekonomicznie, mimo ucisków wszystkich narzędzi państwowych, czyli coraz większe podatki, coraz większa przemoc na obywatelu, my sobie zawsze coś zaoszczędzimy, zawsze sobie jakoś zagospodarujemy te środki i tak dalej. I to o nas stanowi, że jesteśmy zupełnie innym narodem, powiem wielokrotnie lepszym niż inni, za tą sumę właśnie cech, które mamy w naturze temperamentu, w reaktywności i które stanowią o nas w taki inny sposób. No i ten Zachód teraz. Zachód konsumuje i wydaje, a my znowu w tej motywacji witalnej myślimy o tym, jak wykorzystać, jak to wszystko rozproszyć, żeby tej energii było więcej, żeby tego dobra było więcej. No i to mam nadzieję, że dosadnie wbijam nóż w plecy tym, którzy będą myśleli, że jakiekolwiek bodźce, programy i sterowanie zapożyczone w modelu zagranicznym będzie dla nas dobre. Nie będzie. Należy stworzyć środowisko rozwoju w zgodzie z naturą Polaków. I niestety tak się nie dzieje. Od lat tak się nie dzieje, ale coraz więcej ludzi patrzy na to inaczej. Lepiej. Podsumowując, Polacy to wysoka etyka, wysoka witalność, dobre zarządzanie ekonomiczne, wysoka motywacja poznawcza i bardzo niska motywacja ideologiczna. I to jest świetny konstrukt na to, żeby być szczęśliwym. A kogo mamy w metodzie Imopeksis i dlaczego związki nie korzystają? Związki, to nie chodzi, że związki, bo tak samo minister powinien z tego korzystać i on delegować tą pracę związkom. Dlaczego? Bo ludzie w Imopeksis łączą właśnie przede wszystkim wysoką etykę, czyli dobre cele, czyli rozwijanie dzieci, a nie wykorzystywanie dzieci do swoich korzyści, i wysoką ciekawość poznawczą, chęć uczenia, tą motywację. 88% trenerów Imopeksis ma bardzo wysoki parametr właśnie tych dwóch składników składowych. No i oczywiście ta witalność, czyli dbanie o wychowanie dzieci łączy się w tym przypadku z tą etyką. No i tacy jesteśmy. I teraz wiele osób, które no nie chce w ten sposób pracować, myśleć, no to osoby, które te parametry mają inne, mają wysoki parametr ekonomiczny, czyli chcą dbać o swój byt, o swój interes, o swoje krzesełko, to po pierwsze, a po drugie często etyka, czyli zabrać komuś coś i się pod tym podpisać, gdzie nawet się małego wpływu nie miało, a tym bardziej tworzenia ani zrozumienia, no to tak to wygląda. Więc długa droga przed nami, ale naprawdę wszystko sprzyja, więc sprzyja dzięki wam. No i dobra, to było jakby część wykładowa, chociaż mam na drugie nagranie też dosyć dużo tego, ale to poczekam. Co się dzieje u nas? No, ruszyły obozy, zapisy na obozy sportowe, robicie to przez stronę imopeksis.pl, więc zapraszamy. Mamy pierwszy raz multisport, czyli metodę Imopeksis dla 5 dyscyplin sportu. Jeżeli chodzi o trenerów, to zapraszam właśnie nauczycieli wychowania fizycznego, którzy będą mogli zobaczyć cały system sterowania, wpływania pedagogicznego na człowieka w kilku dyscyplinach sportu. Fajnie, bo kadry Imopeksis się tam zjadą, właśnie takie multisportowe, które sobie radzą we wszystkim, bo nauczyli się człowieka. Oczywiście niezmiennie koszykówka, niezmiennie siatkówka i dochodzi jeszcze piłka nożna. Tu przy współpracy z klubem z Warszawy będziemy wspólnie pracować na dzieciach z Polski i dzieciach z jednego klubu i przyjedzie około 30 trenerów, którzy też będą metodę w piłce nożnej rozwijać razem z nami. Co jeszcze? Prace pozaszkoleniowymi, czyli codziennie w innym mieście, niemal na wymianie myśli z nauczycielami, trenerami, rodzicami, to przede wszystkim pracę, to co się robi jeszcze w domu. Zrobiliśmy audiobooka, którego niedługo będziecie mogli nabyć w cenie 10 zł, 5 godzin nagrań. To jest, to myślę, że dobry, dobry układ, wspaniale nagrany przez wspaniałą lektorkę. Pozdrawiam Magdalenę. Dalej, no niedługo usłyszycie. Kurs dla rodziców, ostatni moment, żeby go dostać w dobrej cenie, czyli Cybernetyka Imopeksis, 9 odcinków, po kilka godzin każdy, jak się nie mylę. I tam pokazujemy wszystko w układzie rozwoju rodzica dla rozwoju, powtórzę, rozwoju dziecka w najlepszym możliwym wydaniu. Także też do tego szczerze namawiam. Za 2 tygodnie gra planszowa, tu się dzieją badania, tam audiobooki, e-booka robimy jeszcze, to będzie bajka dla dzieci, w której ten cały wpływ psychopedagogiczny dla poszczególnej literki, od higieny myśli i tak dalej, czyli budowanie pozytywnych intencji, będzie możliwości czytania, oglądania i rozwijania się razem ze swoim dzieckiem. Dużo tego wszystkiego, dlatego dużo nas w internecie i to też niech wam pokażę. No, każdy znajdzie coś dla siebie, to mam na myśli. Każdy do pewnych wniosków może dotrzeć inną drogą, bo ma inne motywacje, zataczając koło. Krótko powiem o tym, co było. Byłem na kilku radach pedagogicznych teraz i w Piasecznie, i w Mrozach. No to niesamowita sprawa. Cieszę się, że szkoły budzą się. No, budzącą szkołę oczywiście pozdrawiamy, ale budzą się w tym układzie wychowania do wartości, etyki, moralności, kognitywistyki i okazuje się, że to jest na wyciągnięcie ręki, ale przerażające jest to, że nikt tym nauczycielom, którzy dzisiaj pracują w szkole, tego nie dał. To jest przerażające, że po prostu nauczyciele pracowali innymi narzędziami. Można powiedzieć, że górnik wydobywał węgiel, nie wiem, marchewką, tu już tak skrajnie powiem, czyli generalnie ogromnym wysiłkiem i bezskutecznie, a my jako układ wiedzy o człowieku dajemy narzędzia, które zdecydowanie zmieniają trudną pracę w lekką pracę, a efekty marne na efekty bardzo skuteczne. Po prostu trzeba to wiedzieć i wdrożyć. Więc tu się cieszę. Ponadto byłem w Mielcu i w Tarnobrzegu w tej chwili, szkolenia dla trenerów i rodziców. Też się cieszę, że rodzice już się domagają tego i nauczyciele chcą robić inaczej. Często słyszę, że My już mamy dość pracować w ten sam sposób, który wiąże się z wypaleniem zawodowym, z uleganiem instytucjom, z jakimiś dążeniami, kłótniami o godziny, o medale, o nagrody burmistrza. My chcemy już coś więcej, bo po kilku latach nauczyciel po prostu się starzeje, mentalnie, wewnętrznie się starzeje, a nasz sposób pracy pomaga uniknąć wypalenia zawodowego. Pewnie o wielu rzeczach jeszcze nie powiedziałem, ale zapamiętajcie tę motywację i doceńcie to, jakim jesteśmy wspaniałym narodem i zacznijcie szukać ludzi podobnych do nas, a co więcej, karać ludzi, nie mówię, że ich krzywdzić, tylko karać albo uczyć w tym, że postępują niezgodnie z wartościami, z którymi się urodziliśmy i które stanowią o naszej wielkości. Trochę patriotycznie, majestatycznie ten odcinek zabrzmiał, ale no ja się cieszę, że już idę tą drogą, bo poznałem siebie i życzę każdemu, żeby też się poznał. Dzięki wszystkim za to i jesteśmy w połowie tygodnia, zatem wszystkiego dobrego dla Was i dużo refleksji na nadchodzące święta, a może te święta pozwolą Wam się narodzić na nowo, tak troszeczkę odkryć w sobie rzeczy, które <laughs> trzeba zginąć, żeby znowu zmartwychwstać, już tak powiem, żeby znaleźć w sobie coś więcej. Wszystkiego dobrego na te święta dla Was. Cześć!